Cześć kochani. Słuchajcie, miałam napisać posta na święta mm, z życzeniami, ale no nie, no wolę do Was przyjść i coś tutaj powiedzieć, uśmiechnąć się przede wszystkim do Was, posłać dobrą, pozytywną energię, posłać ciepełko, posłać miłość. E, także jak będziecie tego słuchać, to żeby Wam się tak cieplusio na serduszku zrobiło. Hmm? E, słuchajcie, ten czas świąt dla wielu z nas jest szczególny, dla wielu z nas jest trudny. On może się nam z różnymi rzeczami kojarzyć. Możemy mieć zaplanowane jakieś fajne rzeczy, a możemy mieć niezaplanowane. Możemy te święta spędzać w samotności, sami, bez nikogo. A może z rodziną, z którą nie zawsze nam jest po drodze. A może te święta będą radosne. Zobaczcie, tu jest tak wiele różnych możliwości, tak wiele różnych dynamik i tak wiele różnych okoliczności świątecznych, prawda? Jak to teraz wszystko objąć razem i, i złożyć życzenia dla wszystkich, dla każdego, tak żeby były uniwersalne. No właśnie, siedzę sobie z tym i myślę. I wiecie, przypomina mi się, hmm, przypomina mi się takie miejsce, kiedy myślę właśnie o grudniu, kiedy myślę o świętach. Przypomina mi się takie miejsce w mojej ukochanej Irlandii. To miejsce nazywa się Newgrange. To jest taki bardzo stary kopiec. On ma ponad pięć tysięcy lat. To jest takie miejsce jeszcze starsze niż piramidy egipskie. I w tym byczym, wielkim, naprawdę wielkim kopcu jest taka maleńka komnata w środku. Taka komnata ze spiralkami na ścianach. No. I do tej komnaty wpada światło tylko raz w roku. W tym czasie teraz, pomiędzy dwudziestym a dwudziestym trzecim grudnia. On został tak zbudowany te tysiące lat temu, że tylko teraz, w tym okresie, kiedy słońca przybywa, a zacznie przybywać od jutra, od dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego, wtedy te promienie mogą do tej komnaty wpaść. Jak ja sobie o tym myślę, to myślę sobie, że to jest taka metafora tego, jak my mamy, wiecie, w środku to nasze serce, nie tylko to fizyczne, ale te też to emocjonalne serce i, i to fizyczne, które jest obudowane ciałem, tak jak ta komnata tym kopcem, <clears throat> i to nasze emocjonalne, które jest obudowane, wiecie, różnymi warstwami różnych czasami niefajnych rzeczy. To mimo wszystko pod spodem tego wszystkiego jest ta komnata ze spiralkami. No. Więc chciałabym Wam życzyć, każdemu z Was, żeby ten czas świąt był takim czasem, żebyście na tyle, na ile jesteście w stanie, na tyle, na ile to jest teraz możliwe, żebyście poczuli połączenie z tą wewnętrzną, tam gdzieś w środeczku komnatą, żeby ona została oświetlona przez ten dobry czas, może przez te migające światełka na choince, a może przez ciepło życzeń, a może <clears throat> przez ciepło barszczu, który będziesz jeść, a może przez to, że pójdziesz na samotny spacer po mieście i nie wiem, odbije się nawet w ulicy jakieś światełko, ale ono tak gdzieś wpadnie do tego serduszka. Chodzi mi o to, Żebyśmy mieli takie momenty w te święta, albo dali sobie prawo do nich, albo otwartość na nie, żeby wpadło tam do środka jak najwięcej dobrego, ciepłego, miłego, przypominającego o miłości światełka. Takiego, żebyśmy mogli od środka zaświecić, od środka tym ciepłem, tą miłością, tym dobrym rozbłysnąć. Tego Wam bardzo życzę, szczególnie teraz, ten grudniowy czas, szczególnie teraz, kiedy świętujemy właśnie narodziny, tak? Narodziny dzieciny. Słuchajcie, my też wszyscy mamy w sobie tą dziecinę. Więc jak gdzieś usłyszycie kolendy, to pomyślcie sobie, że to nie tylko dla tego Jezuska, tylko to też dla nas, dla każdego z nas. Każdy z nas ma w sobie tą dziecinę, która no właśnie, czego ona potrzebuje? Czego ona potrzebuje i do czego ona jest stworzona? Hmm? Życzę Wam takiej kontemplacji. Hmm, życzę Wam zatrzymania się nad tym, o czym to może być. Bo wiecie, my mamy swoje przyzwyczajenia, zostaliśmy nauczeni, jak mamy patrzeć na ten czas, na święta, na symbolikę. Ale my możemy zajrzeć, po, popatrzeć na to po swojemu. Z czym mnie ten czas kontaktuje? Gdzie mi i dlaczego robi się ciepło, a może trudno, może ja potrzebuję właśnie gdzieś wnieść to ciepełko. Może ja potrzebuję gdzieś wnieść tą świeczuszkę, może ja gdzieś potrzebuję zapalić takie dobre, fajne, kochane lampeczki. Gdzie to jest potrzebne? Także kochani, troszeczkę mam jeszcze chrypkę po tej mojej chorobie. Chcę Wam przede wszystkim bardzo podziękować za ten cały rok, za nasze spotkania w komentarzach, za nasze spotkania na sesjach, na warsztatach. Bardzo jestem wdzięczna za to, że jesteście, za to, że zapraszacie mnie do swoich wewnętrznych żyć, za to, że ja czasem mogę wejść jak ten promyczek tego słońca do waszej wewnętrznej komnaty. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, jest to dla mnie poruszające i jest to dla mnie bardzo uczące, bo przeglądając się w was, widzę siebie, zaglądając do siebie, widzę was i mam nadzieję, że choć trochę więcej popłynęło dzięki temu miłości. Więc trzymajcie się cieplutko. Z miłością, kochani. Pa, pa.